Cześć, witam wszystkich, z tej strony Budzik, witam Was w kolejnym odcinku RPGowej Pobudki. Dzisiaj powiemy sobie o grze, o której ostatnio jest bardzo głośno. ARC, a Doom Tabletop Role-Playing Game. Zaczynamy! ARC jest grą indie, w której motywem przewodnim jest walka czy próba zapobiegnięcia nadciągającej apokalipsie. Ta apokalipsa może mieć wymiar zarówno globalny, jak i lokalny, sami sobie to ustalicie. Jest to do tego jeden z najpiękniej wydanych, złożonych podręczników, jakie kiedykolwiek widziałem. Zachęcam Was z tego powodu do sięgnięcia po tą grę. Gra okazała się kolosalnym sukcesem na Kickstarterze. Zbiórka zebrała prawie 90 tysięcy dolarów, a wsparło ją ponad 2200 osób. Mówię tutaj o wersji anglojęzycznej. W tej chwili trwa zbiórka na polską wersję, na Wspieram To. Ja nie mam nic wspólnego z tym wydaniem, nie jestem patronem. Nagrywam film o tej grze, bo uważam, że warto o niej coś powiedzieć. Autorką gry jest Bianca May Canosa, znana również jako Momotou. Autorka pochodzi z Azji Południowo-Wschodniej, chyba z Filipin, jeśli dobrze pamiętam. A grę wydało wydawnictwo Exalted Funeral, które na pewno wszyscy fani gier indie i OSR-ów dobrze znają. W założeniu gra ma łączyć prostotę znaną z OSR-ów z mechanizmami znanymi z gier narracyjnych, czy może, żeby powiedzieć, story games, jeśli już trzymać się tego nazewnictwa z eseju Six Cultures of Play. Tak jak mówiłem, osią przewodnią tej gry jest próba zapobiegnięcia apokalipsie. Ta apokalipsa może mieć wymiar globalny, może mieć wymiar lokalny, za każdym razem jest to ustalane. Osią gry jest mechanika Doom, czy Doom Clocka, czyli tej właśnie kroczącej apokalipsy. Jest to pewna forma, w moim odczuciu, połączenia frontu z Dungeon Worlda z zegarem z Blades in the Dark, a do tego jeszcze dołożono zegar w czasie rzeczywistym. Ciekawe połączenie, powiem za chwilę o nim coś więcej. Oprócz tego dostajemy bardzo prostą mechanikę opartą o rzut jedną kostką sześcienną. Gra w założeniu mówi, że historia jest tworzona wspólnie, natomiast niestety nie realizuje mechanicznie tego postulatu. To znaczy tutaj nie ma twardego mechanizmu pozwalającego graczom przejmować narrację typu fate pointy, typu retrospekcje i tak dalej. Tutaj to wszystko zależy w dużej mierze od dobrej woli mistrza gry, na ile on pozwoli graczom w tej narracji, w tym tworzeniu w historii współuczestniczyć. Gra nie ma dedykowanego świata. Na końcu podręcznika znajdziemy wzmiankę o tym, że najlepiej sprawdza się ten system w realiach fantasy. Moim zdaniem taką wzmiankę warto dać na początku podręcznika, ale to tylko moje zdanie.
Tak jak mówiłem, osią każdej kampanii czy każdej sesji, bo gra jest stworzona z myślą o krótkich rozgrywkach od 1 do 3 sesji, jest tytułowa apokalipsa. Podręcznik daje kilka wskazówek, jak ją przygotować, ale w moim odczuciu to są strasznie ogólne wskazówki. Typu w jakim settingu byście się czuli najlepiej, jakie rodzaje postaci i tak dalej. Brakuje mi tutaj jakichś konkretnych procedur, pytań, na które to powinno odpowiadać, typu tak jak to jest zrobione chociażby w Homebrew World, gdzie pytania zadawane graczom powinny odpowiadać na konkretne rzeczy. Czy na przykład takiej struktury jak The Sentence Guya Sclandersa, prawda? Która jest konkretną, konkretną formułą. Tego mi w tej grze bardzo, bardzo brakuje. Tak jak mówiłem, centralnym punktem gry jest mechanika Doom Clock. Wyraźnie czuć tutaj inspirację frontem, czy koncepcją frontu z Dungeon Worlda. Mamy tutaj główny Doom, który nadciąga, mamy trzy omeny. Zwróćcie uwagę, że nawet nazewnictwo jest podobne do tego użytego w Dungeon Worldzie. Omeny tutaj nie dzieją się jeden po drugim, są równoległe, to są takie jakby trzy mini fabuły wewnątrz tego dużego Dooma. I gracze, rozwiązując czy przeciwdziałając tym omenom, spowalniają nadejście głównej apokalipsy. Bardzo fajną rzeczą jest ustalenie tempa przyrostu tytułowego Dooma, czyli Doom Clocka, jak to gra nazywa, w zależności od czasu trwania sesji. To mi się bardzo podoba. Podoba mi się to, że sesja ma tutaj ustalone sztywne ramy czasowe. To, co mi się nie podoba, to brak powiązania tej tytułowej mechaniki Doom z całą resztą gry. Właściwie mechanika Doom jest sobie, cała reszta gry sobie. Jedyny moment, kiedy mechanika wchodzi w interakcję z Doomem, to jest moment, kiedy postać gracza ginie. Wówczas Doom, ten postęp apokalipsy przyspiesza o jeden stopień. Uważam, że to jest słabe z punktu widzenia designu. Uważam, że gra, której osią jest walka z apokalipsą, powinna bardziej mechanicznie uwzględniać mechanikę apokalipsy. Przykładowo zobaczcie, jak to jest zrobione w innej grze z timerem. Oczywiście nie zegarowym, ale Ten Candles. Tak? Tam też jest timer, są świeczki na stole i tam właściwie cała mechanika gry kręci się wokół liczby tych świeczek na stole. To, że świeczki po kolei gasną, istotnie nam wpływa na całą resztę gry. Tutaj mi bardzo tego brakuje. Rozgrywka, kiedy Doom jest na samym początku, mechanicznie niczym się nie różni od tego, kiedy Doom jest niemal na końcu. Mi to, powiem szczerze, przeszkadza, ale to jest moja opinia. Postaci możemy w tej grze zarówno losować lub tworzyć z ustalonej wcześniej pewnej puli wartości. Postać ma trzy approache, inspirowane w pewnym stopniu Fate Accelerated i 18 skilli. To jest, przyznam szczerze, dla mnie dziwna proporcja.
Mało approachy, dużo skilli. 18 skilli to jest tyle samo, co umiejętności w Fate Core, gdzie nie ma approachy. Blades in the Dark postać ma, jeśli dobrze pamiętam, 12 akcji, które może podejmować, więc ta 18 skilli to jest dla mnie strasznie dużo, jak na taką grę, która w założeniu ma być prosta. Samo rozstrzygnięcie rzutu jest bardzo proste. Dodajemy wartość wybranego approacha do poziomu skilla, one przyjmują wartości od 0 do 2 i musimy wyrzucić mniej na jednej kości K6. Jeżeli wyrzucimy równo, to jest to częściowy sukces lub porażka z możliwościami, gracz wybiera. I właśnie tutaj znowu wracamy do tej kwestii współtworzenia narracji. To jest moment, który aż się prosi o to, żeby dać graczowi możliwość ustalenia tych konsekwencji sukcesu czy możliwości przy porażce. Gra mówi, że tutaj ostateczne słowo ma mistrz gry, a gracz może ostatecznie zgłosić jakieś swoje sugestie. No, mówię, znowu mam wrażenie, że gra nie realizuje do końca tego, co obiecuje, czy tego, co autorka zamierzała tutaj zrobić. Gra operuje również poziomami trudności, one są proste, aczkolwiek chyba w takich prostych grach, to jest moje odczucie, bardziej widzę mechanikę advantage, disadvantage, ale mówię, to już jest mój gust, a nie jakaś obiektywna ocena. Fajną rzeczą zaczerpniętą z OSR-u przy tworzeniu postaci jest losowanie ekwipunku z tabel. To jest rozwiązanie podobne do tego znanego z Macchiato Monsters. Gracz ma pewną pulę kości i przypisuje wybraną liczbę kości do każdej z tabel. Druga fajna rzecz, zaczerpnięta chyba z Into the Odd, przynajmniej ja to tak widzę. Jeżeli losowaliśmy postać, wylosowała nam się słaba postać, dostajemy bonusowe kostki do puli ekwipunku. Bardzo fajne, lubię to w OSR-ach, podoba mi się to też tutaj. Postać ma dwa rodzaje hitpointów, Blood, czyli hitpointy fizyczne, i Guts, które odpowiadają za jej wytrzymałość psychiczną. Gracz może poświęcić hitpointy, żeby podnieść wynik swojego testu o jeden stopień sukcesu. Ok, fajne rozwiązanie, podoba mi się. Fajną rzeczą, chyba inspirowaną Mausritterem, są czary. To znaczy czary możemy rzucać w dwóch wersjach. Podstawowej bez testu i rozwiniętej, która wymaga testu, która wymaga poświęcenia pewnej liczby hitpointów. Natomiast po tym, jak zużyjemy nasz czar, aby go odnowić, musimy wykonać pewien rytuał. To jest podobnie, jak to funkcjonowało w Mausritterze i to lubię, bo to daje graczom okazję do wykazania się inwencją. Kombat ma pewne cechy taktyczności, to znaczy na początku rundy każdy gracz deklaruje, jaki rodzaj akcji wykonuje. Na tej zasadzie jest umieszczany w konkretnej pozycji w łańcuchu inicjatywy. Kombat jest zupełnie symetryczny, gracze rzucają za swoje akcje, mistrz gry rzuca za akcje NPC-ów. Tak samo mistrz gry również może wydawać hitpointy NPC-ów, żeby podnieść im poziom sukcesu. Więc bardzo klasyczny RPGowy kombat, aczkolwiek prosty. To, co przyciągnęło mnie do tej gry przede wszystkim, to piękne wydanie podręcznika. Podręcznik liczy sobie 170 stron, jest dostępna wersja hardcover, softcover, ja mam wersję w miękkiej okładce. Ilustracje są przepiękne, skład jest przepiękny, to jest ewidentnie skład artystyczny, ten tak zwany art punk. To jest trochę inne ujęcie tego niż w Mörk Borgu, bo tutaj mam wrażenie, forma nie jest jednocześnie treścią. To jest, powiedzmy, bardziej rozdzielone.
Ale pod względem designu, layoutu to jest super. Jeżeli się tym interesujecie, choćby z tego powodu warto po ten podręcznik sięgnąć. Do tego książka jest pięknie zilustrowana. Pierwszy raz miałem, czytając podręcznik, chęć, żeby jakąś ilustrację sobie wydrukować w wielkim formacie i umieścić na ścianie w pokoju. Dodam jeszcze, że autorka odpowiada nie tylko za zasady gry, ale również za skład i za ilustrację, czyli to jest właściwie dzieło jednej osoby. Ok, przechodzimy do podsumowania. Przyznam szczerze, że miałem z tą grą problem. To znaczy nie bardzo wiedziałem, dla kogo ta gra jest, kiedy ją czytałem. Według deklaracji ta gra czerpie z OSR-u, czerpie z Narrative Games czy ze Story Games, ale obie te rzeczy robi słabo, to znaczy nie czerpie z OSR-u tego, co jest dla OSR-u najważniejsze, czyli właśnie eksploracji, zarządzania ekwipunkiem, testowania skilla graczy, a nie skilla postaci. Tego tutaj nie ma. Z kolei jeżeli oceniamy to w kategorii Story Games, mój pies jest tutaj obok i jeżeli słyszycie takie chrapanie, to on tutaj śpi. Jeżeli chodzi o Story Games, to ta gra jest moim zdaniem za mało spójna mechanicznie, to znaczy ta mechanika Doom jest za słabo zintegrowana z resztą gry. I powiem szczerze, miałem problem, jakby dla kogo ta gra jest. Takie olśnienie mi przyszło, kiedy zobaczyłem w podręczniku zasady balansowania kombatu, bo to nie jest ani OSR-owe, ani nie jest elementem typowym dla Story Games. I wtedy, przyznam szczerze, trochę mi coś zaskoczyło. Mam wrażenie, że ta gra jest dedykowana dla ludzi, którzy bardzo lubią takie nowoczesne, mainstreamowe podejście do RPG-ów, które realizuje Critical Role, które realizują Wizardzi w nowych modułach do dedeków. Znaczy granie w dedeki, ale z nastawieniem na fabułę, na wątki osobiste postaci, na interakcje społeczne i tak dalej. I w takim mainstreamowym graniu, moim zdaniem, ta gra może się bardzo dobrze sprawdzić. To znaczy ona ma bardzo mainstreamowe podejście do rozgrywki. Tutaj jakby taką siłą przewodnią mimo wszystko rozgrywki jest mistrz gry. Tutaj jest symetryczny kombat. Prawda? To jest wszystko bardzo typowe, mainstreamowe podejście do RPGowej rozgrywki, co oczywiście nie jest w żaden sposób wadą. Więc jeżeli ktoś szuka systemu do takiego grania, to jak najbardziej ARC, myślę, tutaj sprawdzi się bardzo dobrze, na pewno sprawdzi się lepiej niż piąte dedeki w moim odczuciu. Tak jak mówiłem, gra jest pięknie złożona, pięknie wykonana od strony wizualnej i z tego powodu choćby warto się z nią zapoznać. Do tego jest tu kilka fajnych patentów, które można wyciągnąć do innych gier. Tę mechanikę Doom właściwie możecie bez problemu wyjąć i włożyć sobie do dowolnej innej gry, dowolnej innej mechaniki. Przy tworzeniu postaci jest fantastyczna tabelka magicznych trinketów, które są bardzo luźno opisane, ale dają mnóstwo ciekawych pomysłów. Ja tę tabelę na pewno wezmę do OSR-ów, które będę prowadził. Dostajemy też kilka fajnych pomysłów na przeciwników. Nie wiem, na ile te istoty, które są zaprezentowane w podręczniku, są inspirowane folklorem Azji Południowo-Wschodniej, ale jeżeli tak, to bardzo fajnie i uważam, że kilka z nich na pewno w moich sesjach się pojawi. I to tyle, jeżeli chodzi o ARC.
Jeżeli ten film Ci się podobał, daj proszę łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Zachęcam Cię również do odwiedzenia moich profili w serwisach Facebook oraz Itch, gdzie znajdziesz więcej moich materiałów o grach RPG. Linki zamieszczam na dole w opisie filmu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć!